Jesteśmy w Mediolanie! Jesteśmy w Mediolanie! Jesteśmy w Mediolanie!
Dom Modelek, dzień dwudziesty dziewiąty. Przed dziewczynami wyjazd na profesjonalne castingi. Tymczasem zamiast biletów dostają pizzę. Castingi są w Mediolanie.
Byłyśmy w szoku, kompletnym szoku.
Jesteśmy w Mediolanie!
Jezu, ja się zawsze o tym uczyłam, ale jak to sama teraz zobaczyłam...
Nie mogę w to uwierzyć!
Będziecie a, brały udział w castingach Do Fashion Weeku i jedna z was, może więcej, będzie miała możliwość pójść a, na wybiegu wielkich kreatorów mody.
Do Fashion Week.
No to odpadłam.
Modelki spotkają się z Alessandro Rossetti, dyrektorem agencji Next Mediolan, z którą zwyciężczyni programu podpisze kontrakt.
You're gonna go to do your first casting here today, and after that, <clears throat> I guess tonight, one girl is gonna have to go. All right, so <clears throat> let's see who we have here. Ola.
Yeah, that's me.
How tall are you, Ola?
I'm uh, one seventy-two.
Unfortunately, your height is not helping. Paulina.
Yes.
How old are you?
Uh, nineteen. I'm very nervous. Uh, my English. Um...
W dzisiejszych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku, Paulina nie znać angielskiego.
Let's see how you walk.
Modelki zaczynają od krótkiej nauki chodzenia. Modelki od razu zostają wrzucone na głęboką wodę. Rywalizują z całym tłumem innych kandydatek.
Just give us your book and walk all together on the other side of the room.
Okay.
And walk back.
Ochotę mam wielką, by zostać modelką. Z pomocą niewielką mam.
Obejrzeliście książkę? Tak. A u mnie pani sobie położyła na kolanach i nawet nie zajrzała i potem musiałam jej dać. W ogóle zapomniała o mnie.
So who's more interactive for you?
The most interactive, it's her.
She's a little bit overweight.
Yeah.
Her hips, you know, are too big for what the market requires. And she's super tall. She's one eighty-three. The person that is going to leave the program is going to be Weronika.
Nigdy nic nie wygrałam, nie osiągnęłam. Jestem po prostu w szoku, cieszę się, że naprawdę mogłam być tutaj z wami.
Chodź, wariatko. Ja nie mogę patrzeć, jak ty płaczesz, no.
Tyle, tyle zobaczyłam, tyle przeżyłam. Naprawdę nigdy nie przypuszczałam, że trafię do programu Top Model, zostać modelką. W ogóle, że trafię do jakiegoś programu.
Że wybiję się, że poczuję się lepsza, fajniejsza, piękna, a może chociaż ładna. Nigdy niczego nie będę żałowała, co zrobiłam w tym programie, co powiedziałam, e, nieważne o kim.
Ja się trochę zmieniłam w środku. Znaczy zawsze byłam taka szalona i w ogóle i taka zwariowana, ale e, doceniłam też siebie.
We're gonna do this shoot, which I call uh, a romantic weekend in Milan. Hola. I like her. She has an interesting face, but still she misses a little bit of self-conscience in front of the camera.
Paulina, jak?
Jestem pozytywnie zaskoczona.
Tak, pozytywnie zaskoczona. I co? I powiedziałaś bu, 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 czy powiedziałaś trzy słowa?
No, Staram się naprawdę.
Jak było? Starasz się.
How old are you?
No.
Słownikiem siedzę, tam szperam w tym
Tak, i od...
Pronto? Si? Okay, okay. Girls, I have a good news for one of you. Anya, they want to see you again for the casting that we did yesterday.
Wow!
Co, dostałaś się?
Nie.
Przymierzyłam ciuchy, zrobiono mi zdjęcie. Wyjść po biegu na Fashion Weeku w Mediolanie. Uff, marzenie.
She's already knows how to stand in front of the camera.
I think Kasia, she moved like more easily, no? She moved very easily than other one, the, the other girls.
Biust do góry i ruszasz.
Myślałam, że pójdzie mi kiepsko, ale pracowało mi się lepiej z tego względu, bo model bardziej mi się podobał, był bardzo przystojny, było takie totalne ciacho.
That's it, that's it.
Jestem tak fifty fifty.
Spróbuj poderwać tych panów, żeby z nimi zrobić zdjęcie. Powiedz foto, foto i ten. No idźcie.
Policjantów i zrobić sobie z nimi zdjęcie.
Lajtowo.
Policja pierwszy raz mnie zgarnęła w wieku piętnastu lat i kompletnie się nie bałam niczego.
Today is a different attitude because uh, um, there will be a bathing suit and uh, underwear show.
Okay, cool. You can go.
Dziewczyny miały nogi po sufit.
And she's super tall. She's one eighty-three.
Ja na pewno y, niektórym z nich nie zazdroszczę celulitu.
Co druga tutaj miała celulit. Co drugiej trzęsły się pośladki. Wstydźcie się, panowie!
Taka młoda i celulit?
Ania! Ania!
Mamy dla ciebie wiadomość, dostałaś się i idziesz w pokazie w Mediolanie!
Idę w pokazie w Mediolanie, to jest... Ojeju, nie mogę, tak mi serce wali, że chyba mi zaraz wyskoczy. Nie, nie wierzę w to w ogóle.
She has something interesting. I saw immediately in her face something different than the other girls. She's really good when she walks and a catwalk. So probably she can be a good model.
Biorę udział w pokazach.
Po prostu wiedziałam, że mogę wszystko, mogę latać <laughs> nawet.
Ja myślę, że jury bardzo doceni to, że Ani się udało.
No pewnie, że tak.
I możliwe, że dzięki temu nie będzie jakoś tam zagrożona.
Tak. Ja uważam, że Ania tutaj ma bankowo szansę w finale. Tym bardziej, że jest wysoka, potrafi chodzić.
Kasia jest dziewczyną, która na pewno ma parcie na to, żeby być sławną osobą.
Ale nie do końca to jest program dla niej.
Niestety nie ma z nami Weroniki. Pierwsza dziewczyna to będzie Kasia.
Wracasz do tego spojrzenia takiego, które jest takie dla ciebie charakterystyczne. I o ile ono jest bardzo fashion, to tutaj w tym momencie, kiedy powinnaś być taka zakochana, szczęśliwa, radosna, to ma być bardzo mhm. naturalne zdjęcie, a ty to rzeczywiście trochę bardziej grasz niż powinnaś.
Dziewczyno, ty jesteś na, na tym zdjęciu taka, że ja chcę jechać do Mediolanu. Naprawdę, znaczy jest taka, taka fajna energia w tym zdjęciu, jest taka fajna energia w tobie. Naprawdę dla mnie super bomba, nie mam żadnych uwag do tego zdjęcia.
I think that you can do much better.
Troszeczkę to ujęcie dodaje ci lat, bo tutaj tak naprawdę wyglądasz jak taka wesoła wdówka z kochankiem, <laughs> świeżo po pogrzebie męża. Ale powiem ci, że mi się to...
Słuchaj dziewczyno, ja patrzę na ciebie, ja cię nie poznaję. Teraz mnie zachwycasz. Ja widzę w ogóle kogoś, kogo do tej pory nie znałam. Warto było wysłać cię do tego Mediolanu. Naprawdę warto było bardzo.
Niesamowito, masz taką pozytywną energię pierwszy raz. Się tak strasznie cieszę. Byłaś jedna jedyna, co szła w pokazie Paoli. Jak było?
Wszystko się udało, jestem z siebie bardzo zadowolona, że nie stresowałam się i nie zrobiłam żadnej pomyłki.
Nic w ogóle?
To jest jedno z twoich najlepszych zdjęć. I to jest też zdjęcie, które pokazuje, że możesz wyglądać bardzo sensualnie, bardzo sexy. Odkryliśmy nową, piękną Anię.
Ty chyba sobie zdajesz sprawę, co ty zrobiłaś.
Nie zmieniaj się, dziewczyno, jesteś cudowna.
To ostatni moment, kiedy o waszym losie decydowało jury. Następnym razem zadecydują widzowie. To zdjęcie jest najlepsze. Tutaj są emocje i namiętność. Na tym zdjęciu jest... Następne zdjęcie też było równie dobre.
Uff. Dziękuję bardzo.
Paulina, jak przejdziesz dalej, co zrobisz, żeby zostać modelką?
Wszystko. Dla mnie to jest takie wybicie z tego wszystkiego, z ponurego świata, w którym tak naprawdę żyję.
Ja przyszłam do tego programu, żeby pokonać swoje słabości, żeby być całkiem inną osobą i żeby pokazać, że takie nieśmiałe osoby jak ja też mogą osiągnąć coś w życiu.
Odpaść teraz to tak jest jak powiedzmy zająć czwarte miejsce na zawodach.
Bobo, tu stoi Bobo.
Bobo, chodź, tak? Pokaż nam się tutaj.
Bobo powiedział, że cię widzi w pierwszej trójce programu.
Bobo
A Bobo nigdy się nie myli.